Witam Was ponownie w drugiej części naszego filmu instruktażowego, jak zrobić chleb na zakwasie. Zajmiemy się przygotowaniem składników dodatkowych, które będą znajdowały się w naszym chlebie upieczonym na zakwasie. Tak jak tutaj widzicie, jednym z tych składników będzie kasza jaglana. Kasza jaglana ma ten, tę wspaniałą właściwość, że sama w sobie po ugotowaniu jest lekko zasadowa, co pozwoli nam uzyskać taki efekt zbilansowania kwaśności chleba, którym jednak jednym ze składników będzie mąka żytnia, która zakwasza chleb. W związku z tym chleb zrobiony z kaszą jaglaną będzie zrównoważony w swojej kwaśności przez zasadową kaszę jaglaną. To, co teraz zrobimy, to odsypiemy odpowiednią ilość, którą użyjemy do ugotowania, ponieważ będzie to gotowana kasza jaglana, która zostanie wymieszana z, z, z rozczynem. Więc odmierzymy w tej chwili taką ilość kaszy jaglanej, która pozwoli nam na przygotowanie odpowiedniej ilości gotowego składnika, czyli ugotowanej kaszy jaglanej. Tak jak tu widzimy, wypełniliśmy półlitrowy kubek suchej kaszy jaglanej i ten półlitrowy kubek kaszy jaglanej wsypiemy teraz do miski, która posłuży nam do umycia kaszy jaglanej, która sama w sobie, która sama w sobie zawiera zanieczyszczenia mechaniczne, a, a czasem też chemiczne. Więc pokażę Wam teraz, jak w taki prosty sposób taką kaszę jaglaną, jaglaną umyć do, do momentu, w którym ona będzie się już nadawała do gotowania i będzie wolna od tego typu zanieczyszczeń. Zalewamy suchą kaszę jaglaną wodą, najlepiej ciepłą z kranu, i wygniatamy ją dłonią w wodzie w taki sposób, żeby ziarenka kaszy jaglanej pocierały o siebie nawzajem. Dzięki temu mamy tutaj taki efekt swego rodzaju szczotki, dzięki której <clears throat> te zanieczyszczenia chemiczne w postaci jakichś drobinek pyłu po szlifowaniu prosa, czy też jakiekolwiek inne zanieczyszczenia, takie jak kurz, zostaną przez tę wodę wypłukane.
Więc już pierwszy etap płukania mamy za sobą. Będzie można w tej chwili wylać wodę. Jak widzicie, woda ma kolor mleka, co może świadczyć jedynie o tym, że jednak ilość zanieczyszczeń w takiej kaszy jaglanej jest całkiem spora i proces ten trzeba powtórzyć przynajmniej trzykrotnie, aż do momentu, kiedy woda, w której płuczemy kaszę, stanie się bardziej przeźroczysta. Także ja zwykle płuczę kaszę jaglaną trzykrotnie, to zupełnie wystarcza do tego, żeby nabrała ona odpowiednich właściwości czy odpowiedniej czystości i mogła zostać użyta w procesie tworzenia produktu. Jest to bardzo ważne, żeby te wszystkie produkty, które można przed przetworzeniem umyć czy oczyścić z zanieczyszczeń, były w ten sposób oczyszczane, dlatego że to wpływa niestety na walory smakowe i jakość ostatecznego produktu. Także polecam wszystkim, którzy stosują zasady tak zwanej szybkiej kuchni, czyli wsypać, zalać wodą, ugotować, żeby jednak spróbowali to, co się da umyć, umyć, a można to zrobić na wiele sposobów, bo tu akurat w procesie produkcji produkty nawet takie jak słonecznik czy pestki z dyni też są w odpowiedni sposób przemywane. Potem jest to wszystko umieszczone na odpowiednim sitku i w niedługim czasie jest to wykorzystane i praktycznie każdy z produktów sypkich użyty, oprócz oczywiście mąki, użyty do produkcji pieczywa. Niestety woda po płukaniu takiego produktu przypomina nieco tę wodę, którą widzicie, którą tutaj mamy po płukaniu kaszy jaglanej. Czyli niestety te zanieczyszczenia w tych sypkich produktach są, mimo że nie są czasem nawet widoczne, tak jak w przypadku słonecznika tego pyłu po prostu nie widać. No, mamy już tutaj trzecie płukanie, za chwileczkę skończymy. Można by powiedzieć, że kasza jaglana, którą będziemy teraz stosować, zostanie wypłukana. Przepłukamy ją jeszcze w taki szybki sposób raz lub dwa, żeby po prostu sama woda wypłukała z niej resztki zanieczyszczeń. Jak widać, na powierzchni kaszy unoszą się Te czarne drobinki, których kasza jaglana ma zawsze w nadmiarze. Ja w tej chwili przepłukam tę kaszę jeszcze raz wodą z filtra, żeby po prostu wypłukać większość wody, która jest wodą chlorowaną. I potem powiem Wam, w jakiej proporcji będziemy tą kaszę z wodą gotować, bo to też jest ważne. Należy odsączyć ją maksymalnie z wody. Dobrze. <clears throat> Więc e, wlejemy teraz do tego pół litra sypkiej kaszy jaglanej cztery półlitrowe kubki wody z filtra. Dwa. Pierwszy kubek wlejemy w misce, którą potem przelejemy do garnka, w którym kasza będzie gotowana, a reszta wody będzie wypłukiwała nam resztki tej kaszy. Pierwsze pół litra już mamy zaaplikowane. Drugie pół litra. Już można praktycznie wypłukać całą resztę tej kaszy. No i dwa ostatnie kubki półlitrowe trafią za chwileczkę do naszego garnka. Trzeci i czwarty za chwileczkę będziemy mieli gotowe. Mamy już cztery kubki. Jak widzicie, kasza jest gotowana nie tak jak zwykle gotujemy ziarno w proporcji dwa do jednego, ale w proporcji cztery do jednego. Posolimy jeszcze naszą kaszę, która już jest zalana wodą. Może ją dość dobrze posolić, co nada wyrazi-, wyrazistości temu pieczywu. Dobrze. I w tej chwili kasza jest praktycznie przygotowana do procesu gotowania. Odstawimy ją zatem na kuchenkę, gdzie będzie gotowana w następnej kolejności i przykryjemy ją pokrywką, która posłuży nam do ugotowania. O, dobrze. Zobaczymy teraz, jak wygląda nasz zaczyn. Jak pamiętacie, zostawiliśmy go w piekarniku, w którym zagrzał się do temperatury trzydziestu pięciu stopni. Minęło sześć siedem godzin. Zobaczmy, jak teraz wygląda za-, zaczyn. Proszę bardzo. Jak pamiętacie, po y, zalaniu y, Tego pojemnika, czy wsypaniu do niego mąki, mieliśmy dwa centymetry na, do brzegu krawędzi tego pojemnika. W tej chwili mąka, która została wymieszana z zaczynem, jak materac napompowany bąbelkami gazu, który wytwarza się podczas kwaszenia i przygotowywania tego rozczynu, uniosła się do góry ta cała mąka, niczym materac, i dosięgnęła do brzegów tego oto naczynia. Więc mamy w tej chwili praktycznie przygotowany już rozczyn do tego, żeby go z powrotem rozmieszać, czyli po prostu ujednolicić jego konsystencję. I przy mocy tego właśnie rozczynu będziemy za chwileczkę wytwarzali już ciasto, w którym będzie znajdowała się ugotowana kasza jaglana i właśnie jakieś dodatki, które też przygotujemy za chwileczkę. Dobrze, to, to będzie koniec odcinka drugiego. Zapraszam do oglądania odcinka trzeciego. Dziękuję.